Witam z Pueblo w stanie Colorado. Dzisiaj mnie aż tutaj przywiało. Trochę Wam nagram widoków, zanim zacznę Wam mówić. Proszę bardzo, pierwszy taki fajny widok. RV zrobione z autobusu. Bardzo mi się to podoba. Takie autobusy można bardzo często kupić w bardzo dobrych pieniądzach. Są to autobusy z demobilu. Po więzieniach, po szkołach. Ten może być więzienny nawet. W tle mamy ciężarówkę nowoczesnego w cudzysłowie Peterbilta. To jest oczywiście nowoczesna ciężarówka z wyglądem starodawnym, tak jak to było. One chyba są produkowane bodajże od lat 70. już tak wyglądające. Więc tak to w USA się ma. Stylistyka lat 70. dalej dominuje, ludzie lubią, ludzie kupują, więc Peterbilt produkuje. Tutaj następna RV chyba opuszczone, bo już dosyć, dosyć, dosyć długo stoi. Ja sobie tutaj przejdziemy. Słuchajcie, na wstępie taka gorąca prośba. Subskrybujcie kanał. Chciałbym, żeby moje wiadomości dotarły do jak największej rzeszy ludzi, do jak największej ilości oglądających, żebym docierał, bo będzie trochę fajnych tematów. Będzie o realiach Stanów Zjednoczonych, takich prawdziwych z punktu widzenia takiego świeżego emigranta jak ja. Więc chciałbym, żeby to trafiło do jak największej rzeszy oglądających, słuchających. No to Was nic nie kosztuje, a dla mnie jakoś tam poprawia zasięgi, żeby coraz więcej ludzi nas oglądało, mnie właściwie oglądało. O, tutaj Wam pokażę tak na szybko jakieś osiedle niedaleko truck stopu. Tak to wygląda. Sobie ludzie mieszkają. Mamy truck stop. Love's, Pueblo, Colorado. Także ja Was ustawię w bardziej takim dogodnym miejscu dla mnie i trochę do Was pogadam o systemie pracy w Stanach Zjednoczonych, jak to wygląda, jakie mile, co i jak. Zobaczymy, może mi się telefon nie przegrzeje, bo dosyć ciepło jest, w granicach 78 stopni Fahrenheita. Także ja zaraz do Was wracam. No i tak, moi drodzy, napijemy się kawusi bez cukru, bez cytrynki.
I możemy zacząć odcinek o systemie pracy w Stanach. Słuchajcie, zadajecie często pytanie, czy mogę pracować w danym systemie w Stanach Zjednoczonych. I powiem tak, tak, możesz pracować w danym systemie jako kierowca w Chicago przynajmniej, w firmach chicagowskich, w systemie pracy powiedzmy, nie wiem, 3 miesiące na miesiąc, czy 3 miesiące w Stanach, 3 miesiące w Polsce, czy tam jak sobie życzysz, w którym kraju na świecie chcesz spędzać wolny czas. Tylko jedna uwaga, każda firma, tudzież te firmy, które się na to zgadzają, będą miały inne zasady, czyli minimalny okres, w którym musisz pracować, do maksymalnego okresu, w którym cię nie będzie w Stanach. No i to właściwie jest taki wyznacznik, jak długo chcesz zostać w Stanach, a jak długo chcesz odpoczywać. Wiem, że są firmy na przykład, które zatrudniają, tak jak Experior Transport, zatrudniają pracowników i na przykład są to pracownicy sezonowi, przepraszam, którzy przyjeżdżają na okres wiosenno-letni i jadą na jesień, zimę do Polski, bo sporo jest takich kierowców. Także Experior się na to godzi. Wiem, że godzi się też również na interwały, powiedzmy takie jak tam 3 miesiące pracy i powiedzmy, nie wiem, miesiąc wolnego, czy 4 miesiące pracy i miesiąc wolnego. Tak jak mówię, no to są kwestie do dogadania. Nie każda firma też się na to godzi. Są firmy, które się na to godzą, tak jak Experior Transport. Podejrzewam, że nie wiem, GoTo, nie wiem jak teraz jest, bo nie wiem, nie znam nikogo w GoTo, który by tak jeździł. Być może są takie możliwości, być może nie, nie wiem. Pozostałe firmy, które sponsorują Artur Transport, też nie wiem. Nie rozmawiałem z Jolą na ten temat. W zasadzie to jest pytanie, którego nie zadałem. Co tam jeszcze? No, tak jak mówię, no, te kwestie tego typu pytania to też powinniście zadawać w momencie, kiedy, nie wiem, zaczynacie się sponsorować, a chcecie pracować w takim systemie. Zapytajcie się, jakie są możliwości, bo być może są obostrzenia, być może na przykład Experior Transport pójdzie na taki układ, ale po pierwszym roku waszej pracy, czy po pierwszym pół roku waszej pracy. To jest bardzo ważne. Następna kwestia jest jeszcze tego typu, że pamiętaj, że ten okres, który jesteś poza Stanami Zjednoczonymi w ciągu roku, nie może przekraczać 180 dni. Jeżeli on przekracza 181, 180 dni, wtedy Twój czas wyrobienia amerykańskiego obywatelstwa się wydłuża.
I nie będzie to trwało 5 lat, tylko będzie to odpowiednio dłuższe, bo powiedzmy przebywałeś poza terenem Stanów Zjednoczonych jednorazowo dłużej jak 180 dni i ten czas po prostu Ci się wydłuża. Więc o tym musicie pamiętać, żeby tego, że tak powiem, nie przegapić, jeżeli jesteście zainteresowani oczywiście amerykańskim obywatelstwem. Jeżeli nie, no to powiedzmy, żebyście tutaj przebywali, no większość roku w zasadzie by się należało, żebyście przebywali, żebyście nie mieli dziwnych pytań przy przekroczeniu granicy, kiedy będziecie wracać do Stanów, więc tak to wygląda. No, nie słyszałem nigdy o firmie, natomiast nie słyszałem nigdy o firmie tutaj na rynku chicagowskim, żeby na przykład zatrudniała w systemie, nie wiem, 3-4 tygodnie na tydzień wolnego. To o tym nie słyszałem. Natomiast, tak jak mówię, znam ludzi, którzy jeżdżą w takich systemach. Nie wszystkie firmy na to pozwalają, bo nie jest im to na rękę, bo nie mają takiej polityki, bo tego nie lubią. Są różne przyczyny. Wiem, że mój kolega, który stracił pracę, bo firma się sprzątnęła z rynku, zawinęła w bardzo nieładnych okolicznościach. Szukał pracy, zadzwonił do 3 czy 4 firm i jedna firma powiedziała, że całkowicie jej to nie interesuje, druga firma powiedziała, że na 7 tygodni nie przyjmie go do pracy, bo tyle mu zostało czasu w Stanach, ale po powrocie do Stanów jak najbardziej zapraszają na dłuższy okres czasu. Zadzwonił do następnych dwóch firm, nie było absolutnie żadnego problemu, żeby popracował sobie tam te 7 tygodni, potem pojechał na 3 miesiące do Polski, potem wrócił, pracował ile tam mu pasuje. Więc generalnie jest taka możliwość, możecie się tak zatrudnić i z tym nie ma problemu, ale tak jak mówię, w momencie, kiedy zaczynacie swój proces sponsorowania i tak dalej, i tak dalej, zapytajcie się mailowo, potwierdźcie to, żebyście mieli jasną sytuację, jak to wygląda, także żebyście się zabezpieczyli. Pamiętajcie też, że w firmach może być rotacja ludzi na danych stanowiskach i powiedzmy pani Zosia się na to zgodziła, przyszedł pan Roman i pan Roman nic o tym nie wiedział. Więc kontrolujcie to raczej na bieżąco, żebyście mieli klarowną sytuację tutaj, jeśli chodzi o te kwestie pracy tutaj w systemie takim, jak to my to nazywamy tutaj na bociana. Czyli przylatujesz, robisz, wylatujesz. To mówię, to potwierdźcie sobie, żeby nie było lipy i nie ma z tym problemów. Naprawdę nie ma z tym problemów. Ja na przykład pracuję, no ja pracuję, ja mieszkam w Stanach, więc ja pracuję w normalnym systemie. Normalny system no nie jest do końca normalny, bo to jest dużo czasu spędzam w pracy, ale startuję w niedzielę albo w poniedziałek, wracam w piątek albo w sobotę i tak to u mnie wygląda. Mile jakie ja robię, to jest takie minimum 3000 mil w tygodniu.
Oczywiście, przepraszam, oczywiście w zależności od trasy, są trasy, gdzie robię więcej, bardzo często w zasadzie robię więcej jak 3000 mil w tygodniu, ale takie minimum to jest 3000 mil. Do tego jakieś tam 5-6 rozładunków, załadunków, także no, jest trochę, jest co robić. No. Dziennie powiedzmy robi się, takie minimum to jest 600 mil, jak samej jazdy. Są dni, gdzie się robi 710, 720 mil, także jest tego sporo, jeśli chodzi o jeden dzień jazdy, także jest co robić, słuchajcie. Tymczasem dziękuję bardzo za uwagę, zapraszam Was na kolejny odcinek. Porozmawiamy sobie o sieciach telefonów komórkowych i mam nadzieję, że znajdziecie następny odcinek interesujący dla Was, nie tylko jako emigrantów, ale dla Was również jako turystów, którzy powiedzmy chcą przyjechać tutaj do Stanów, nie wiem, na 3-4 tygodnie podróżować po Stanach, także to będzie też odcinek dla Was. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia.